Co robić, żeby dziecko nas słuchało? Wielu rodziców ma problem z tym, że kiedy proszą o coś dziecko, dziecko wtedy ma jakieś problemy ze słuchem. Albo nie słyszy, może udaje, że nie słyszy, albo słyszy i mówi zaraz, albo mówi nie, nie zrobię tego, albo mówi niedobra mama, mam najgorszych rodziców na świecie, wyprowadzam się. Albo jest jeszcze gorzej, są w ogóle jakieś sceny dantejskie, jest płacz, obraza, histeria, tupanie, piski. No nie, no to w ogóle no nie o to chodziło, no mówisz, no po prostu mówisz, no nie wiem, to jak mówić, to w ogóle, no o co chodzi? Dlaczego tak jest? Dlaczego tak się dzieje? No co ty w ogóle mówisz do dziecka? Czego ty od dziecka chcesz? No chyba to jest normalne, że nawet małe dzieci mogą mieć jakieś swoje obowiązki. Czy to jest problem, jeżeli poprosisz, żeby wyjęło coś ze zmywarki? Czy to jest problem, jeżeli mówisz umyj zęby, ubierz się, zjedz jabłuszko, posprzątaj zabawki, chodź tutaj, obiad jemy, umyj ręce. Czy to są jakieś straszne rzeczy? Czy ty od dziecka wymagasz nie wiadomo czego? Wyłącz telewizor, posprzątaj te klocki. No przecież to są normalne rzeczy, a ono w ogóle nie słucha. Masz taki problem? Postaram się coś poradzić. Po pierwsze, nie działaj z zaskoczenia. Wyobraź sobie, że dziecko też jest człowiekiem. Jeżeli dziecko bawi się w najlepsze, albo układa klocki, albo rysuje, albo ogląda bajkę, weź wyluzuj. Nie wchodź mu w paradę i nie mów mu: Wojtuś, Kamil, Zosia, ręce myjemy. Dajże spokój. Zmywarkę opróżnij. No przecież on teraz jest w ogóle w innej jakiejś fazie, w innym rytmie, w innej częstotliwości, w innym wymiarze. Zajęty, wkręcony, skupiony na czymś zupełnie innym. Przerywasz mu. W ogóle, żeby do niego dotrzeć, no to musisz zrobić naprawdę sporo zabiegów, ale po co przerywać zabawę dziecku? Skoro grzecznie się bawi, grzecznie sobie, wiesz, jest w jakimś innym wymiarze, no po co to robić? Nie działaj z zaskoczenia. To, o co prosisz, niech będzie przewidywalne. Nie dziw się, że dziecko nie zareaguje. To normalne. Jak oglądasz film, twój ulubiony film, i przychodzi ktoś i mówi: no weź mi, podaj te nożyczki.
to też jesteś wkurzona. Zasada numer 2. Powiedz raz, konkretnie i krótko. Nie mów na przykład: Kamilku, rozpakuj zmywarkę. Bo dla Kamilka rozpakowanie zmywarki, słuchaj, to jest jakiś kosmos, to jest pół dnia. To w ogóle jest strasznie wielkie zadanie. Jeżeli Kamilek ma od 2 do 6 lat, powiedz mu konkretnie i jak najkrócej, jak najbardziej precyzyjnie. Kamilku, chodź, pomożesz mi wyjąć 2 widelce ze zmywarki. Jest konkret? Jest. 2 to 2. Nie o to chodzi, żeby od razu uczyć go rozpakowywać całą zmywarę. Chodzi o pewien nawyk, o mały kroczek. Chodź, wypakuj 2 widelce. To nie jest nic wielkiego i to jest do zrobienia dla dziecka. Tak, tylko 2. Zasada numer 3. Daj prawo do odmowy. Nie, nie żartuję. Naprawdę, dziecko ma prawo odmówić. Tak jak normalny człowiek. Jeżeli powie nie, to co wtedy? Kara? Presja? Szlaban? Time out? Izolacja? No, odmówiło, nie wykonało twojego polecenia. No dajże spokój. Jeżeli mówi nie, to znaczy, że nie chce tego robić. Ma 2-3 lata. Ma na to czas. Powiedz tak. Aha, dobra. W takim razie to ja wyjmę 2 widelce ze zmywarki i sobie je policzę, a ty w tym czasie będziesz tutaj stał i patrzył, jak ja to robię. Czy to jest ok? No jak najbardziej. No zobacz, co zrobiłaś. Nie przegrałaś. Nie ustąpiłaś. Nie wygrałaś. Poszanowałaś swoje własne dziecko. Poszanowałaś jego odmowę. Poszanowałaś jego zdanie. W niedługim czasie dostaniesz to samo z nawiązką. To się opłaca. Kolejna zasada. Powiedz to językiem dziecka. Jeżeli chcesz, żeby Maksiu rozłożył talerzyki na stole i mówisz tak: Maksiu, rozłóż talerzyki na stole, a Maksiu nie za bardzo tam chce, no to powiem Ci, że Twój sukces jest dość marny. Zrób inaczej. Powiedz tak: Maksiu, talerzyki mi mówiły, że bardzo by chciały, żeby się rozłożył na stole. I tak mówią: Boże, ja się już nie mogę doczekać, kiedy mój kochany Maksiu przyjdzie i mnie swoją łapką rozłoży na stole. Nie chcę mamy, ja wolę Maksia, niech mnie Maksiu rozłoży. Ja już się nie mogę doczekać, kiedy Maksiu to zrobi. Ojej, tylko nie wiem, czy będzie chciał, czy nie. Rozumiesz? To jest język dziecka.
Stań bardziej po stronie dziecka. Zrób to od strony dziecka. Twoje szanse rosną. Ciągle ma prawo do odmowy, ale szanse Twoje rosną. Kolejna zasada. Wrzuć dziecko w rytm. Postaraj się, żeby Wasze życie w rodzinie było jak najbardziej uporządkowane i przewidywalne. Powiedz Maksiowi tak. Teraz gotuję obiadek. Będą kotleciki, ryż i surówka. Przed obiadkiem umyjemy ręce, zjemy obiadek i umyjemy ząbki. Rozumiesz? Pewna sekwencja, tak żeby Maksiu był przygotowany na to, co się wydarzy. Żeby mycie zębów po obiedzie nie było jakimś zaskoczeniem. O Jezu, a ja chciałem już iść na klocki, a tu jakieś zęby trzeba myć. Ojejku, ja tu się bawię, obiad jest, już bym chciał jeść, a tu jakieś jeszcze ręce myć, o nie. Przygotuj go, nastaw go mentalnie, daj mu 2 punkty do przodu. O, świetnie, umyjemy zęby i idziemy na spacer. A na spacerze wrócimy ze spaceru, jemy kolację i tak dalej, prawda? To, co dziecko będzie robiło, daj mu z wyprzedzeniem kilka punktów, żeby dziecko ogarniało, co ma się dziać. Unikniesz tego, że ono cię nie słucha. Kolejna zasada. Daj akceptowalny wybór. Jeżeli powiesz umyj ręce, to dziecko może powiedzieć nie, nie umyję. Ale możesz powiedzieć to inaczej. Maksiu, myjesz rączki wodą zimną czy ciepłą? Albo Maksiu, myjesz rączki mydełkiem zielonym czy różowym? Zobacz, dziecko zachowuje prawo do swojego zdania. Dziecko też chce mieć jakiś udział w tym, co jego dotyczy. Nie zastanawiał się nad tym, czy ma umyć ręce, czy nie, tylko jaką wodą, jakim mydełkiem. I to właśnie o to chodzi. Musisz mieć kilka trików wychowawczych, żeby radzić sobie z tymi niesfornymi naszymi maluchami. Mam nadzieję, że skorzystasz z tych porad, które właśnie Ci powiedziałam. Jeżeli podobały Ci się te porady, postaw lajka. Jeżeli uważasz, że ten materiał jest wartościowy, udostępnij go innym rodzicom. Jeżeli masz do mnie pytanie, jeżeli chcesz opowiedzieć mi o swoich przygodach z dzieciakami, napisz komentarz. Dziękuję Ci. Do zobaczenia!